Siemanko widzowie, jestem Macio X i dzisiaj wam pokażę, jak zmontować zdjęcie, je zedytować, no i no, zrobić, aby zdjęcie było lepsze bez jakiegoś specjalnego aparatu, ani żadnego w telefonie, nic, nie trzeba mieć wcale iPhone'a dwanaście, aby mieć dobre zdjęcie. No i my już wchodzimy. Tak wyglądało zdjęcie przed edytacją, a tak po. No przyznajcie, że to jest lepsze niż te. A dla porównania jeszcze nawet macie te, albo takie. No przyznajcie, że te zdjęcia są lepsze niż te. Te dwa są lepsze niż o te. No jeśli mi przyznaliście już tą rację, no to my już możemy przechodzić do naszej edytacji. Te zdjęcie sobie będziemy edytować. No i wchodzimy już do edytuj, w edytuj. Teraz dajemy przytnij, to jest całkiem ważne, nie jakoś specjalnie, ale całkiem, żeby ucinać te niepotrzebne rzeczy, bo na przykład tam mia- miałem jakąś czarną pustkę i kto by chciał to oglądać? No nikt. No więc nie ma po co dawać takiego czegoś. Winietowanie dajemy małe, bardzo małe. Wyostrzenie dajemy na sto. Te wyost-, wyost-, znaczy to jest wyostrz, a tu wyostrzenie. To wyostrzenie dajemy na jakieś czterdzieści pięć. Odcień niebieski jakoś na mały. Odcień skóry nie dajemy, odcień dajemy też, ale mały. Ciepło też małe. Nasycenie no małe, bardzo małe. Tu nie dajemy, cienie też dajemy. Jasne miejsca dajemy, ale małe, bardzo małe. Punkty bieli nie dajemy. To jest płatne. Kontrast dajemy na sto. Jasność dajemy na jako, jakoś dwanaście, dziesięć. I teraz musimy dać tu gotowe. Teraz wchodzimy w filtry. Dajemy y, efekt. Znaczy, wy możecie sobie wybrać, jaki wam pasuje. Jak wam będzie y, pasował taki, czyli szarobury, to taki weźmiecie, jak taki, no to taki. No i tu macie różne efekty. Ja akurat sobie wybiorę o ten, bo bardzo ten lubię. No i teraz jak już ten dałem sobie, to tutaj mam po prostu więcej tylko. I no, ciepłe można dać, ale ja raczej bym nie polecał dawać, bo jak dla mnie to tylko trochę pogarsza. No, zimne, no nie wiem, to zależy, czy ktoś lubi, czy nie. Czy ja wiem, czy polepsza, czy pogarsza. Jak dla mnie to jak kto lubi. Ale ciepłe wam nie polecam, ulepszone też nie wiem, czy polecić. No jak kto lubi, to jest coś takiego jak zimne. Tylko sobie zobaczcie, dobra. Nie trzeba dawać ulepszone. My też nie będziemy dawać. Nuluj.
Edytuj dalej i no, od, zabieramy stąd, edytuj. No i jak wszystko już mamy to, co chcemy, można jeszcze coś podkreślić, jeśli chcemy. Na przykład można tutaj coś podkreślić. Można tą myszkę wziąć w kółko. Można wziąć napi- yy, logo Bloody, Blo- Bloody w kółko. Można wziąć, nie, nie wiem, podkładkę w kółko i całe. Ale ja akurat nic nie będę dał. No i no tak można sobie zrobić. No i dajemy gotowe, zapisz, zapisz. No i zobaczcie, jak nasze zdjęcie wygląda już po edytacji. No na pewno zdecydowanie lepiej niż te, a niż o... Gdzie my mamy te zdjęcie słabe? Te. No pff, po...
Siemano maneczko widzowie, ja dziś witam was w mojej galerii.
Co ja włączyłem?
Dziś wam pokażę, jak
Nie. Dobra, nieważne. No i no przyznajcie, że te, że te zdjęcie jest lepsze, że te zdjęcia są po prostu lepszej jakości niż te inne. Na przykład, no, no nie ma co porównywać nawet, no, bo każdy wie, że jest lepszy. To, to tak wyglądało przed edytacją. Nawet gorzej, bo tamte już usunąłem, słabe było. Co ja tam miałem? Dobra, nieważne. I no i wchodzimy też tu. No wi wi widać, że zdjęcia po edytacji są lepsze, więc czy się opłaca? Jak dla mnie się opłaca. Yy, no i ja z wami już się dzisiaj będę żegnał. Yy, dzisiaj to na tyle. Jeśli wam się spodobał ten materiał, to możecie zostawić łapkę w górę i bardzo bym was prosił o zostawienie subskrypcji, bo to naprawdę yy, wpływa na mój kanał, dostaję kole kolejne wyświetlenia i przez to tak mój kanał się ciągle rozwija. No i w końcu będę miał takie wyświetlenia yy, jak więksi youtuberzy. No i przez to więcej, do większości, do więc, większej ilości osób będzie mogły, będzie mógł trafić ten film, a na pewno nie jednej osobie ten film się przyda. Więc my już kończymy i cześć!